Cześć, dzisiaj Wam pokażę, jak zagrać Poplin Twist od Acid Drinkers. Zaczynamy od power accordu na trzecim progu piątej struny. Power accord budujemy w taki sposób, że e, pierwszy palec kładziemy na trzecim progu piątej struny, drugi palec kładziemy na piątym progu czwartej struny. Power accord możemy zagrać w mm, większości dowolnej pozycji na gryfie. No ewentualnie z ustępstwem od struny trzeciej do drugiej. Musimy ten palec dać o jeden próg dalej. Ale wracając, e, zaczynamy od power accordu na trzecim progu. Wchodzimy na drugi. Przeskakujemy strunę wyżej. I w tym momencie gramy pustą szóstą strunę, też z power accordem. I brzmi to tak. E, potem gramy sobie power accord na pierwszym progu, znowu pusta, jedną tłumioną. E, potem na trzecim progu i na drugim. E, o, właśnie. I całościowo powinno to brzmieć tak. I kończymy trzema pierwszymi power accordami z, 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 z tej części riffu. Potem przechodzimy sobie na power accord z pustą szóstą struną. E, rytm brzmi tak, że... E, chwilę. I gramy e, cały czas kostkując dół naprzemiennie. Potem znowu. E, tak brzmi w sumie w całości dalsza część riffu. I została ostatnia część. E, łapiemy sobie, e, ja dograłem drugi, drugim palcem, wygodniej mi było. E, drugi palec na piątym progu na piątej strunie, trzeci palec na piątym progu na czwartej strunie. Potem zmieniamy, tutaj daję pierwszy palec na czwarty próg na czwartej strunie. I lecimy power accordem od trzeciego do piątego progu. I wracamy.